Z serii małe rzeczy, które dają duże korzyści. Chcesz zrobić wrażenie profesjonalnie wyglądającymi przesyłkami i zaoszczędzić czas? Etykiety wysyłkowe do paczek i przesyłek Avery Zweckform są specjalnie stworzone do tego celu. Są idealne dla każdego rodzaju przesyłki. Etykiety wysyłkowe można zaprojektować indywidualnie dzięki darmowym, gotowym szablonom i oprogramowaniu Avery Zweckform. Dzięki technologii Quick Peel etykiety można w łatwy sposób odkleić od arkusza i zastosować. Gwarantują one też bezpieczeństwo zadruku. Etykiety do drukarek laserowych zostały oficjalnie przetestowane i certyfikowane przez TÜV. Etykiety wysyłkowe doskonale przykrywają stare opisy i etykiety. Pozwala to na ponowne wykorzystanie kopert czy opakowań wysyłkowych i jest przyjazne nie tylko dla Twojej kieszeni, lecz także dla środowiska. Także etykiety są przyjazne dla środowiska. Te wykonane z białego papieru z certyfikatem FSC, jak i te naturalnie białe z papieru pochodzącego w 100% z recyklingu. Odporne na warunki pogodowe etykiety wysyłkowe z poliestru pozostają nienaruszone nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach atmosferycznych. Są odporne na temperaturę, brud i działanie wody. Etykiety nie rozmazują się po zadrukowaniu, dzięki czemu adres pozostaje zawsze czytelny, nawet gdy etykieta zamoknie. Przeźroczyste etykiety wysyłkowe idealnie nadają się do kolorowych kopert i paczek. Po naklejeniu stają się praktycznie niewidoczne, a tekst wygląda, jakby był nadrukowany bezpośrednio na kopercie, oryginalnie i profesjonalnie. Dzięki szerokiemu asortymentowi etykiet wysyłkowych przygotowanie każdej przesyłki jest szybkie, proste i profesjonalne. Małe rzeczy, które dają duże korzyści.